Myślę, że mogę odsłonić sobie swoje oczy, więc uwaga, co mi z tego wyszło? O mój Boże. Cześć, siemaneczko ludziska, ja jestem Emi i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Minecraft Buildbattle, ale spokojnie, to nie będzie taki zwykły odcinek, ponieważ postanowiłam go trochę urozmaicić i będziemy grali w Minecraft Buildbattle, lecz z zawiązanymi oczami. Czemu by taki odcinek nie nagrać, takiego czegoś nie było na moim kanale, więc mam nadzieję, że wam się takie coś spodoba. Jeżeli macie inne pomysły, to jak urozmaicić tego Minecrafta, czy po prostu jakieś challenge, wyzwania, które utrudnią mi zwykłą rozgrywkę, piszcie śmiało w komentarzu, ja oczywiście czytam komentarze, serduszkuję i jeżeli jest taka potrzeba, to nawet i komentuję, więc zapraszam bardzo serdecznie. No nie. Również podajcie na grupę na Facebooku MciaKiu, do której link oczywiście standardowo macie w opisie. Tam za niedługo dam znać, jak możecie wziąć udział w następnym odcinku, więc wpadajcie, jeżeli was tam jeszcze nie ma. Okej, więc pierwsza ręka się zaczyna i jestem bardzo ciekawa w ogóle, jakie będą możliwości, jeżeli chodzi o temat budowli do wybrania. I uwaga, mamy tak, auto, detektyw, kanapka, lampa, toster. Myślę, że w sumie kanapka może być chyba najłatwiejsza z tego wszystkiego, więc auto. Okej, więc temat mi pasuje, więc ja sobie tylko pozwolę wybrać kilka różnych bloków, które będę chciała użyć do budowy tego auta, więc myślę, że w sumie takie podstawowe mi wystarczą. Auto, no myślę, że w sumie nie będzie jakoś źle, więc zgodnie z obietnicą, jak powiedziałam na samym początku dzisiejszego odcinka, ja zawiązuję sobie tutaj chustkę na moje oczy, by nic, ale nic nie widzieć. Więc tu postawimy kółko, tutaj będzie kolejne, pomiędzy tym będzie. Naprawdę, ja próbuję sobie to jakoś wyobrazić, ale nie macie pojęcia, jak to jest mega ciężko, więc naprawdę polecam wam sobie samemu sprawdzić, jak się buduje takie coś. Naprawdę, jest to mega ciężkie. No, ciężko sobie nawet jest to wyobrazić, gdzie teraz jestem, co ja buduję, jak wygląda moja praca. W sumie minusem jest tego, że nie mam nawet dźwięku, więc dosłownie tylko słyszę moją klawiaturę. Wy ją na pewno też troszeczkę słyszycie. Nie wiem, buduję cokolwiek, nie wiem, co nawet buduję. Jest naprawdę ciężko, ja naprawdę jestem ciekawa, czy to w ogóle będzie przypominało w miarę auto, bo no nie mówię, że to musi być perfekcyjne. Jestem w ogóle ciekawa, czy ja cokolwiek buduję, czy jednak klikam myszką w powietrze. No nie wiem, jestem ciekawa, ale na pewno będę mieć dużo ubawy montując sobie ten film i oglądając, jak ja tutaj to wszystko buduję. Dobra, mam wrażenie, że mam jakiś prostokąt zbudowany na 3 bloki wysokości.
Więc teraz tak, tutaj zrobimy sobie coś takiego. Nie wiem, naprawdę ciężko nawet skomentować, bo no nie wiem, co ja wam mam komentować, jak ja nic nie widzę. Ale muszę stawić łapeczkę w górę, jeżeli taki odcinek wam się spodobał, bo naprawdę ja się świetnie bawię nagrywając to. Wy, myślę, oglądając się również bawicie. Szczerze wam powiem, że już nawet sama się pogubiłam i nie wiem, gdzie jestem. Myślę, że to tyle z tej budowli, bo naprawdę nie wiem, gdzie ja buduję. Może sobie ją niszczę, może buduję, a może no, naprawdę nie wiem, tyle, ile też mi czasu już zostało. Myślę, że już nic więcej nie zbuduję tutaj i no, myślę, że mogę odsłonić sobie swoje oczy, więc uwaga, co mi z tego wyszło? O mój Boże. O mój Boże, ile tu czasu spędziłam? O co chodzi? Jakby zaczęłam budować coś. O mój Boże. To jest moje auto. Jakby coś tutaj zaczęłam dobrze, ale reszta to była totalna porażka. Więc tak się prezentuje moje auto z zamkniętymi oczami. Postaram się to jakoś uratować. Jakby wiadomo, to się już nie liczy do dzisiejszego odcinka, po prostu sobie tak odobuduję. Ale powiem wam, że jestem w szoku, jak to w ogóle wyszło. Okej, więc to jest nasz samochód. To wiadomo, trochę go poprawiłam, teraz trochę nawet i wygląda jak jakiś czołg czy cokolwiek. Ale no wcześniej to była totalna rozsypka i auto. Mam chorą córkę. Aha, no taki stary mem. Ciekawe, czy ktoś w ogóle to polubi. Ja nie mam nawet zamiaru zbytnio oceniać tej budowli. 2 punkty. Czyli ta budowla ma 2 punkty. Zobaczymy, ile moja. Co prawda po lekkiej poprawce, ale ogólnie ile ma. No. Ja bym to chciała takie auto zbudować z zamkniętymi czy otwartymi oczyma. Oczami? Oczyma? Nie wiem. <laughs> Chyba oczami. Ale okej, no więc oczywiście to ładna budowla, prawdopodobnie wygra, jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Więc mamy kolejną budowlę. Ja szczerze nie wiem, jakby jest to fajne, trochę duże, ale czy przypomina auto, nie wiem, ale okej. Ciekawe, czy po prostu będę mieć więcej punktów niż oni, czy może jednak ja zajmę to ostatnie honorowe miejsce. No nie wiem, czy takie honorowe. Ej, ale bardzo fajna taka wyścigówka Formuła 1. Wzium, wzium, wzium. Nie. No tak. To jest w ogóle fajny pomysł. Tak, no niby auto, ale takie trochę pójście na łatwiznę. Okej, tu jest coś w sumie podobnego do mojego, jeśli chodzi o kształt. Nie, no w sumie porównując wszystkie inne, nie jest takie złe. Moja budowla. Jakby, no, oczywiście tego już nie niszczyłam, to jest moja budowla, sobie tylko tutaj przerobiłam troszeczkę.
No, bo ludzie nie wiedzą, że budowałam to ostatnie 4 punkty, czyli nie ostatniego miejsca, bo ktoś miał chyba nawet 2 punkty, 3, a ja mam 4, więc jest dobrze, czyli jednak z zamkniętymi oczami da się budować coś nawet bardzo ładnego. 8 punktów. Szczerze wam powiem, że no tak myślę, że mogę mieć nawet ładne miejsce, takie piąte, szóste, obstawiam, że będę mieć siódme miejsce. Siódme miejsce! Ja to jednak, kurde, plus 3 prestiżu, więc jest przynajmniej trochę prestiżu, więc cóż, lecimy do podsumowania. Podsumuję dzisiejszy odcinek. Wyszło tragicznie, gdyby nie moja poprawka, to auto to by była totalna rozsypka. Szczerze możecie sobie w sumie sami spróbować w domu, jak tak się gra, z zamkniętymi oczyma, oczywiście bez żadnego podglądania. Ale cóż, jeśli wam się odcinek spodobał, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, wbijajcie na najnowsze filmy. W opisie macie wszystkie linki, w opisie również podajcie w opis, tam macie same najlepsze linki, więc już ja byłam Emi, trzymajcie się i cześć!